Hej, yo! Tu Dominika. Zdaję sobie sprawę, że prawdopodobnie większość z Was jeszcze czuje radosny klimat świąteczny, kiedy wszyscy są dla siebie mili i tak dalej, ale postanowiłam zrobić dzisiaj filmik o typach ludzi, którzy mnie irytują. Nie pytajcie mnie, dlaczego taki temat, po prostu jakoś przyszedł mi do głowy. No więc zapraszam do oglądania. Ludzie, którzy nie przepraszają. I chodzi mi tutaj o różne typy przepraszania. Między innymi chodzi mi o takich ludzi, którzy nie potrafią się przyznać do własnej winy przed drugą osobą i nie umieją powiedzieć przepraszam, nawet jeśli wiedzą, że powiedzieli czy zrobili coś wcześniej źle i że nie mieli racji. Mam też na myśli takich ludzi, którzy na przykład przechodzą obok ciebie w autobusie, tramwaju czy po prostu w tłumie ludzi i bardzo mocno ocierają się o ciebie i przepychają i mimo, że może rzeczywiście to nie jest ich wina, że się tak przepychają, bo jest po prostu dużo ludzi w danym miejscu, to irytuje mnie, gdy naciskają na mnie i popychają mnie i nie mówią przepraszam. Ludzie, którzy za wszelką cenę chcą przypodobać się innym. Jest to zjawisko bardzo często spotykane w szkołach. Często zdarza się, że w szkole jest jakaś elita i osoby z tej grupy, tej najbardziej popularnej, otoczone są osobami, które nie są już tak popularne. I te mniej popularne osoby bardzo często chcą się przypodobać tym osobom z elity. Wszystko byłoby okej, gdyby te mniej popularne osoby po prostu były bardzo miłe dla tych osób z elity, ale czasami dochodzi do takiego momentu, że te bardziej popularne osoby nawet wykorzystują te mniej popularne, albo na przykład namawiają do wypicia alkoholu czy zapalenia pierwszego papierosa, podczas gdy ta mniej popularna osoba wcale nie chce tego robić, ale tylko żeby się przypodobać tym bardziej popularnym, robi to wbrew swojej woli. Zdaję sobie sprawę, że ci ludzie są po prostu słabi psychicznie, ale mimo wszystko takie osoby mnie trochę irytują, ponieważ uważam, że powinny pracować nad sobą i nie dawać się za każdym razem zmanipulować innym ludziom. Ludzie, którzy nie lubią sportu. Pewnie stwierdzicie, że może jestem trochę nietolerancyjna czy niemiła. Nie, wcale nie jestem niemiła. Choć trochę nietolerancyjna w pewnych dziedzinach, owszem. Ja osobiście uwielbiam sport. I wcale nie chodzi mi o to, że irytują mnie czy nie lubię takich ludzi, którzy nie podzielają mojej pasji do sportu, tylko czasami aż żal mi się robi, gdy widzę osoby młode, osoby nastolatków czy młodych dorosłych, dzieci, które wolą spędzać czas przed komputerem, ogólnie w domu, niż poruszać się trochę na świeżym powietrzu czy poćwiczyć. I oczywiście ja nie jestem taką osobą, która tylko siedzi na dworze i tylko gra w piłkę i tylko chodzi na ścianki wspinaczkowe.
Bo ja też czasem lubię posiedzieć przy komputerze, spędzić cały dzień w domu i tak dalej. Mówię tylko o takich osobach, które po prostu unikają sportu i jakiegokolwiek wysiłku fizycznego. I muszę przyznać, że mam nawet taką przyjaciółkę, która od pewnego momentu co roku miała zwolnienie z W F u na cały rok. I wiem, że mnóstwo osób, szczególnie w dzisiejszych czasach, właśnie zwalnia się z W F u bez jakiejś szczególnej przyczyny. I to jest dziwne, bo czasami tylko wtedy mają okazję po prostu się poruszać. A to jest naprawdę dobre dla waszego zdrowia. No, to tyle o sporcie. Ludzie dwulicowi, czyli na przykład tacy, którzy są dla ciebie bardzo mili, a tak naprawdę za twoimi plecami plotkują o tobie, obgadują cię i wyrażają, jak bardzo cię nie lubią. Często takimi osobami mogą być też na przykład nauczyciele. Normalnie na co dzień są dla ciebie bardzo mili i tak dalej, ale jak przychodzi co do czego, to, że tak powiem delikatnie, starają się za wszelką cenę uprzykrzyć ci życie. Ludzie, którzy wydają dziwne dźwięki. I nie mam na myśli ludzi, którzy na przykład co jakiś czas sobie śpiewają, bo ja robię to w zasadzie cały czas. Chodzę po domu i mówię, wykrzykuję dziwne rzeczy i często też właśnie śpiewam. Mam na myśli takie osoby, które na przykład nieustannie pociągają nosem. I mam też na myśli ludzi, którzy mlaskają przy jedzeniu, czego po prostu nie znoszę. Prawdopodobnie sama mam jakąś obsesję czy jakiś rodzaj lekkiej choroby psychicznej i teraz mówię całkiem poważnie, bo po prostu mam tak, że pewne dźwięki doprowadzają mnie do szału i dosłownie nie znoszę pewnego rodzaju dźwięków. Gdy na przykład w pokoju jest absolutna cisza i tylko jedna osoba właśnie na przykład mlaska przy jedzeniu, czy wydaje po prostu jakieś inne dźwięki swoim nosem, czy swoimi ustami, czy czymkolwiek innym, to ja wytrzymam chwilę, chwilę będę próbowała się uspokoić, ale po chwili jestem w stanie wybuchnąć i po prostu jak najszybciej staram się wyjść z tego pokoju i nie słyszeć już więcej tych dźwięków. Wiem, że być może jest to trochę dziwne, ale jeśli też ktoś z Was tak ma, to napiszcie mi o tym w komentarzach niżej, bo nie chcę się czuć aż tak bardzo dziwna. No i ostatnie. Ludzie, którzy krytykują lub dziwnie patrzą na twoje dziwactwa. Powiem krótko. Uważam, że każdy człowiek jest dziwny na swój własny sposób i jeśli na przykład poznałeś nową osobę i zaczynasz ją lubić, zaczynacie się częściej spotykać, zacieśniacie więzi, to często będziesz się dowiadywał o różnych, prawdopodobnie dziwnych rzeczach, które właśnie robi ta osoba. I uważam, że każdy normalny człowiek powinien zaakceptować te różne dziwne rzeczy, zachowania. Natomiast są takie osoby, które po prostu się na ciebie dziwnie patrzą i sprawiają, że wstyd ci za samego siebie, zupełnie bez przyczyny, i po prostu dziwnie się czujesz. No może jedyne dziwactwo, które nie jest do przyjęcia, to Te dziwne dźwięki, o których mówiłam wcześniej. No dobra, już nie będę mówiła o tych dziwnych dźwiękach, wybaczcie. No i to już koniec dzisiejszego filmiku. Mam nadzieję, że Wam się choć trochę podobał i przynajmniej choć trochę się ze mną zgadzacie. Jeśli tak, dajcie temu filmikowi kciuka w górę. A jeśli chcecie być informowani o moich kolejnych filmikach, zasubskrybujcie ten kanał. I mam jeszcze jedną małą prośbę. Niedługo prawdopodobnie będę robiła filmik jak poderwać chłopaka, więc mam prośbę do Was, chłopaki. Proszę, napiszcie w komentarzach niżej, jakie są sposoby na poderwanie Was. I będę Wam za to naprawdę bardzo wdzięczna. No dobra, no to ja teraz będę pewnie znowu chodzić po domu i śpiewać bez sensu.